Dzień dobry. W tym wideo opowiem Ci o dwóch mitach na temat lęków, które towarzyszą kobietom podczas starań o dziecko. Ja nazywam się Gosia Mikołajczyk, jestem terapeutką metody E F T, trenerką mentalną, studentką psychologii, konsultantką kryzysową. Na co dzień ułatwiam kobietom ich drogę do macierzyństwa poprzez pracę terapeutyczną i mentoringową. Zaufały mi już dziesiątki kobiet, które przeprowadziłam od stresu i lęku do spokojnych i pełnych zaufania starań o dziecko. Dobra, no to przejdźmy w takim razie do tego tytułowego lęku i mitów, z którymi być może już się spotkałaś, a jeżeli nie, to właśnie przed Tobą je dzisiaj tutaj odkryję. I mitem numer jeden jest to, że lęki są oznaką słabości. Nam się wydaje, że jeżeli my odczuwamy lęk, to znaczy, że jesteśmy słabe, tak? Może niezdolne do tego, żeby radzić sobie z trudnościami, które przychodzą do nas, tak? Z tymi kłodami, które nam życie gdzieś tam rzuca pod nogi. W rzeczywistości jednak zobacz, że lęk jest absolutnie normalną i naturalną reakcją na stresujące sytuacje, a sytuacja niepłodności potrafi być bardzo stresogenna, o czym my, kobiety starające się o dziecko, wiemy i nie powinny mimo wszystko te lęki być postrzegane jako oznaka słabości, ponieważ każda kobieta, zarówno też mężczyzna, ma prawo do odczuwania strachu, niepewności w obliczu wyzwań, które stawia przed nami trudna płodność. Wyzwań związanych z taką wyboistą drogą do macierzyństwa, do rodzicielstwa. Natomiast kluczem jest tutaj tak naprawdę zobaczenie tego, jaka tu jest, jakie tu jest rozwiązanie, bo uznanie swoich lęków jako tej normalnej, naturalnej części procesu może pomóc w ich w akceptacji i pomóc w poradzeniu sobie z nimi, być może w zdrowszy, taki bardziej adaptacyjny sposób, ok? Bo jakie są nieadaptacyjne sposoby radzenia sobie z lękiem? Scrollowanie, Netflix, um, chodzenie, szperanie po forach internetowych, porównywanie się do innych kobiet, które może bardzo negatywnie wpłynąć na nasze poczucie własnej wartości, bo innym się udaje, mnie się nie udaje, prawda? To nakręca jeszcze dodatkowo też presję i ten lęk, no dobra, ale w takim razie kiedy, kiedy mnie się uda, kiedy ja zostanę mamą? I oczywiście jedną ze strategii też może być na przykład objadanie, zakupoholizm, czyli wszelkiego rodzaju próby myślę, że na dłuższą metę nieudane próby przykrywania lęku czymś, czymś z zewnątrz. To może dać chwilową ulgę, ale tylko chwilową. I jest bardzo, bardzo złudne i tak naprawdę nie działa. Zadziała na krótką chwilę, ale co z tego, skoro ten lęk wraca. Więc ważne jest uświadomienie sobie, że ten lęk tak naprawdę jest generalnie lęk, myślę sobie, jest czymś naturalnym i takim nieodzownym elementem ludzkości, bo my jako ludzie co do zasady nie znamy przyszłości, ta przyszłość jest dla nas niepewna i my się tego lękamy i to jest naturalne. Drugi mit, o którym chciałabym powiedzieć Ci w tym nagraniu, jest taki, że tylko kobiety, które mają trudności z zajściem w ciążę, odczuwają lęk. A to nie jest prawda. Ponieważ wiele kobiet, które są w trakcie starań o, o dziecko, owszem, może doświadczać lęków, tak, ale niezależnie od tego, czy mają problemy, wyzwania z płodnością, czy też nie, jak długo trwa ich droga do macierzyństwa. To nie jest takie wprost jakby do oddzielenia, że okej, ja mam problem z trudną płodnością, więc odczuwam ten lęk, ale ty, droga kobieto, Kasiu, Marysiu, Zosiu, tutaj obok, ponieważ nie masz tych wyzwań, to oznacza, że już się nie boisz. Hmm? Że w ogóle ci ten lęk ani razu nie towarzyszył na twojej drodze do macierzyństwa. To nie jest prawda. Lęk, zauważ, że też może wynikać z presji społecznej i ta presja może dotknąć zarówno kobiety starające się o dziecko od dłuższego czasu, jak i te, które starają się od, krót, od krótszego czasu, tak? Może wynikać z obaw o przyszłość, strachu przed tym, że się nie uda, że będzie trudny poród, że może będzie cesarskie cięcie, a nie poród naturalny. Czasami też kobiety się o to obawiają, bo bardzo zależy im na tym, żeby naturalnie urodzić. Czasem na odwrót, chcą cesarskie cięcie i boją się naturalnego porodu. Tutaj możliwości jest wiele, ale zobacz, że jakby niepłodność jest tutaj w tle. To nie jest jakby de- to nie jest taki determinant, tak, lęku. I nawet kobiety, które mają regularne cykle, mają owulację, nie zgłaszają żadnych problemów zdrowotnych, mogą odczuwać lęk związany z obawą na przykład o przebieg ciąży, czy będzie wszystko okej, czy nie będzie jakichś, nie wiem, niepożądanych skutków, tak, objawów podczas tej ciąży, czy dziecko urodzi się zdrowe, czy będzie z nim wszystko w porządku, jaką drogą przyjdzie na świat i tym podobne, prawda? I zobacz sobie, że ta powszechna niepewność, ona faktycznie, jeżeli nie jest zatrzymana na czas, to może prowadzić do spirali negatywnych myśli, które wzmacniają nam ten lęk.
Ja bardzo dużo mówię na ten temat w treningu uwalniania lęków, które towarzyszą kobietom podczas starań o dziecko, w trakcie, przed i przed in vitro i po stratach, dlatego że myślę sobie, że warto tutaj taki mechanizm zauważyć, że jeżeli my będziemy próbować zamiatać lęk pod dywan, będziemy próbować udawać, że jeżeli, że, że on zniknie, tak? Albo udawać, że jeżeli on, się nim nie zajmiemy, jeżeli go nie poczujemy, jeżeli się z nim nie spotkamy, to on po prostu sam z siebie magicznie zniknie. Oczywiście jest to nieprawda, jego mm, natężenie może wzrosnąć i mm, tak jak już wspominałam w innym wideo, może wręcz to przynieść jakieś objawy somatyczne, tak? Czyli, czyli w ciele. Te, mówię o tutaj tłumionych emocjach, tak? Konkretnie o tłumionej emocji lęku. Więc tutaj szalenie istotne jest to, by, chwy-, by wychwycić ten moment na czas, kiedy jeszcze ta spirala lęku się nie nakręciła, czyli działamy tutaj niejako zaradczo. Cały trening uwalniania lęków towarzyszących kobietom podczas starań o dziecko właśnie o tym jest, o takim działaniu zaradczym. Bo zobacz też, jak to działa. To jest taki ważny mechanizm, o, o którym tutaj za chwilę Ci powiem. Myślę, że warto, żebyś go sobie tutaj poznała, tak? Że jest jakaś myśl, czyli tak, nie, nie uda mi się, nie zostanę mamą, tak? Albo nie wiem, mój poród będzie trudny, coś z dzieckiem będzie, coś z dzieckiem będzie nie tak, boję się, że urodzi się chore, albo boję się doświadczyć kolejnej straty, bo tę stratę mam już niestety za sobą, więc faktycznie tutaj w tym przypadku tego lęku może być więcej i warto też otulić to, zaopiekować z taką czułością i delikatnością. Natomiast jest taka myśl, dana myśl, która generuje nam bardzo konkretną emocję. W tym przypadku będzie to emocja lęku. I to może wywołać na, u nas jakąś reakcję w ciele, czyli może się pojawić zacisk w gardle, ścisk w klatce piersiowej, być może jakieś takie odczucie, że o, jak w ogóle mało powietrza jest w tej klatce piersiowej, trudno nam e, wziąć taki swobodny, pełny oddech, tak? Może czujemy mm, jakiś, e, nie wiem, taką klamrę w brzuchu, że coś tam jest i w środku tego brzuchu i, na, i nas e, ściska wewnątrz. Te, te reakcje w ciele mogą być wszelakie, prawda? Ja też e, z klientkami e, podczas pracy indywidualnej mocno też wchodzimy w taką pracę wyobrażeniową na zamkniętych oczach gdzie jest kontakt z tym ciałem i pracujemy nad uwolnieniem tego lęku zarówno jakby z poziomu umysłu, jak i z poziomu ciała, żeby faktycznie realnie odczuć ulgę. Zresztą ja mówię też o różnych sposobach uwalniania, na uwolnienie lęku podczas treningu uwalniania lęków. Więc jeżeli mamy myśl, emocje, jakąś reakcję fizjologiczną w ciele, to na końcu jest jakieś określone zachowanie. Co może być tym zachowaniem? Tym zachowaniem może być to, że ja w takim razie postanawiam, nie wiem, nie konfrontować się, nie wiem, z następną, z następną próbą, nie wiem, na przykład podejścia do in vitro, bo tak bardzo się boję, że się nie uda. Na przykład, tak? Jakby tych możliwości może być wiele. Albo z tego lęku e, zamykam się w domu, bo czuję, że jakby w ogóle mnie to przerasta, tak? Gdzieś zamykam się w domu, izoluję się na przykład, nie wiem, e, społecznie. Hmm? Więc jakby są różne, różne tutaj opcje. Sama sobie odpowiedz na pytanie, jak ty reagujesz, gdy pojawia się lęk. Czy masz bardziej ochotę o tym powiedzieć, czy masz bardziej ochotę jednak się zamknąć w sobie i o tym z, z nikim nie porozmawiać, nawet z partnerem. To jest jakieś określone zachowanie, które generuje nam lęk, prawda? Bo są różne też strategie na to, żeby sobie radzić z trudnościami. Jedna jest na przykład poprzez unikanie, bardzo nie polecam. Jest też, jest też taka strategia, skup-, gdzie skupiamy się na tych emocjach, właśnie na uwalnianiu emocji. Jest też strategia, gdzie koncentrujemy się na poszukiwaniu rozwiązań. Ta strategia, gdzie skupiamy się na poszukiwaniu rozwiązań tylko i wyłącznie, trochę nas odcina od czucia, a my potrzebujemy tego czucia, żeby zobaczyć, co jest pod daną emocją, o czym jest dana emocja, o jakiej potrzebie niezaspokojonej ona nas informuje, a gdy kontaktujemy się z tą niezaspokojoną potrzebą, to my wtedy możemy już coś z tym zrobić, realnie wybrać, tak, zadziałać, ale z takiego bardzo świadomego poziomu, tak? A więc są pewne pułapki e, strategii radzenia sobie poprzez unikanie. Szczerze mówiąc, nie widzę tutaj żadnych plusów. Jest pewna pułapka strategii e, polegającej na poszukiwaniu rozwiązań, czyli wchodzenie w taką zadaniowość i kontrolę, więc tutaj trochę się odcinamy od czucia, które jednak nam jest potrzebne, bo ono nam mówi o naszych niezaspokojonych potrzebach. Jest też strategia, która polega na tym, że po prostu się gdzieś zanurzamy w tych emocjach i tu jest pewna pułapka, że jak się tak za bardzo zanurzymy, to tam e, <laughs> Możemy przesadzić, tak? I, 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 a, a tu chodzi też o to, żeby gdzieś dać tym emocjom uwagę, um, uszanować, uznać, przefiltrować te emocje przez siebie i pozwolić im odejść. Pozwolić im odejść, wybrać, że tak, dzisiaj jednak już pozwalam ci odejść, postąpię, postąpię z tobą inaczej, czyli przywitam cię z czułością, pozwolę sobie na to, żeby doświadczyć lęku w cały czas w takim bardzo dużym zaopiekowaniu. Ja pokazuję to w treningu, jak to, jak to robić, daję narzędzia konkretne, a następnie pozwalam temu lękowi odejść i przechodzę dalej do normalnego funkcjonowania, idę do życia, idę do działań. Więc um, najprawdopodobniej będzie najfajniejsze, będzie łączenie różnych strategii, na przykład czucia i działania. Okej, to tyle w tym nagraniu e, dotyczącym dwóch mitów, e, które na temat lęków, które towarzyszą kobietom podczas e, starań o dziecko. Dziękuję Ci serdecznie za wysłuchanie tego nagrania. Widzimy się w kolejnych.